Cześć kochani! Oto moja propozycja wieczorowego makijażu smoky Eyes w kolorach fioletu. Jeśli się podoba, to zostańcie ze mną.
Jako pierwsze nakładam bazę pod cienie, rozcierając na całej ruchomej, jak również na nieruchomej powiece, wyciągając aż po łuk brwiowy. Wszystkie nazwy produktów, które użyłam w tym makijażu, będą oczywiście wypisane w opisie. Następnie nakładam czarną kredkę na górnej linii rzęs, tak do mniej więcej połowy powieki. Nie musi być ona idealnie położona, ponieważ będę ją później rozcierać. Okrągłym, puchatym pędzelkiem rozcieram tą kreskę, przyciemniając kącik zewnętrzny oka. W załamanie nakładam ciemny kremowy cień, starając się go wyciągnąć troszeczkę ku górze. Aplikatorem nakładam matowy ciemny brąz, wpadający w takie ciemne bordo w zewnętrznym kąciku oka. Po czym rozcieram go tym samym pędzelkiem, którym rozcierałam wcześniej czarną kredkę na powiece. Następną czynnością, jaką wykonuję, jest to nałożenie kredki czarnej, wodoodpornej na całą linię wodną oka. Następnie ten sam cień, którego użyłam w kąciku zewnętrznym, ten ciemny bordowy, rozcieram również na dolnej powiece do mniej więcej trzy czwarte powieki. Następnie na pozostałą część dolnej powieki nakładam matowy cień w kolorze takiego ciemnego fioletu. Teraz na ten matowy fiolet nakładam taki fiolet połyskujący, by dodać takiego troszeczkę blasku na dolnej powiece.
Kolejnym krokiem było nałożenie perłowego cienia z paletki M U A w wewnętrznym kąciku oka, jak również na pozostałą przestrzeń nienaruszoną. Na początku używałam aplikatora, by nałożyć ten właśnie perłowy cień, natomiast później stwierdziłam, że jednak z pędzelkiem będzie dużo, dużo łatwiej. Teraz używając czystego pędzelka blenduję cienie tak, by rozetrzeć granice. Teraz za pomocą eyelinera w sztyfcie maluję kreskę na górnej powiece tuż przy linii rzęs, wyciągając ją delikatnie w zewnętrznym kąciku ku górze. Tym samym pędzelkiem, którym rozcierałam kreskę czarną na samym początku, nakładam teraz w zewnętrznym y, kąciku granatowy, matowy cień, by troszeczkę tak pogłębić y, ten kącik. No i oczywiście blenduję, by stworzyć takie ładne przejścia kolorów. W międzyczasie wytuszowałam rzęsy i dokleiłam sztuczne, a teraz białym matowym cieniem rozjaśniam łuk brwiowy. Kolejną czynnością są brwi. Rozczesuję je, po czym wypełniam kredką.
A następnie utrwalam żelową maskarą. A teraz przyszedł czas na twarz. Siniaki pod oczami i niedoskonałości maskuję korektorem, następnie rozcieram podkład, używając w tym celu pędzla. Do konturowania twarzy tym razem nie użyłam bronzera, tylko cienia do powiek w takim chłodnym, brązowym kolorze. Moim zdaniem świetnie się do tego celu nadaje. Na policzki zdecydowałam się nanieść trochę różu, by dodać takiego promiennego, zdrowego blasku. No i oczywiście nie może zabraknąć rozświetlacza. W tym celu również użyłam cienia, tym razem perłowego, z małymi drobinkami, które tak ładnie rozświetlają kości policzkowe.
I końcowy krok, czyli pomadka. Zdecydowałam się na kolorek nude, ponieważ mam dość mocno podkreślone oczy i nie chciałam, by ten makijaż był aż tak dramatyczny. I oto efekt końcowy. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to proszę o kciuk w górę i pozdrawiam. Pa, pa!